Dzień dobry, witam u mnie na kanale. Dawno nie nagrywałam, trochę brakowało mi tego, więc postanowiłam nagrać, wrócić do tego. Już chyba ostatni raz coś jak nagrywałam, to było to w tamtym roku. Teraz jak możecie zobaczyć, jest choinka, już jest po świętach, czyli przed Sylwestrem. Chciałam nagrać na temat naszej budowy. Kiedyś w którymś z filmów wspominałam, że będziemy się właśnie budować, ale nigdy jakoś tak tego nie pokazywałam. Chciałam swój kanał od nowa prowadzić, zacząć od nowa nagrywać, więc postanowiłam, że to będzie mój pierwszy filmik właśnie na kanale, ten vlog. I chciałam Wam w tym vlogu pokazać postęp na budowie. Oczywiście budowa już się skończyła, jesteśmy na etapie wykończenia. Dzisiaj jedziemy na Wrocław, muszę pewną rzecz załatwić, a konkretnie do lekarza, a później właśnie będziemy mieć czas, żeby pojechać na budowę i będę Wam chciała pokazać, jak już wygląda nasz dom. Jak możecie zobaczyć, ja już gotowa, mam lekki makijaż i czekam właśnie na Rafała, bo Mateusza zawiózł do babci. W tym czasie właśnie jak jadę do lekarza z Rafałem, Rafał napisał, że właśnie wraca, odwiózł Mateuszka, bo oczywiście jedziemy sami do Wrocławia, później jedziemy na budowę, więc pokażę Wam postępy. Chciałam właśnie nagrać taki film też dla mnie pamiątkowy. Teraz szybko robię kawę na drogę w sumie sobie też. No i zabieram Was ze sobą. Kawę właśnie zrobiłam, biorę termos i schodzę do Rafała do samochodu i jedziemy na Wrocław.
I know you told your friend you're not okay.
Fajnie, dzięki bardzo. Coś dla mnie?
Eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
I chciałam Wam pokazać, jak wygląda nasz dom. Nie przestraszcie się, bo jest duży bałagan przez to, że wykańczamy. Tutaj, jak możecie zobaczyć, są to drzwi wejściowe. Niestety pierwsza awaria tutaj, ta boczna szyba pękła. Po prostu została źle zamontowana i pod wpływem ciśnienia jakby <laughs> wybiło tą szybę i niestety ona jest cała do wymiany i czekamy właśnie, kiedy ekipa przyjdzie i ją wymieni. Jest duża kuchnia, już mamy plan na tą kuchnię, stolarz jest zamówiony, tutaj będzie cała zabudowa aż po sam sufit, tutaj wiadomo blat roboczy pod oknem i tam będzie zlew.
A tutaj taką ciemną szybę, taka szafa z ciemną szybą na szkło. Najlepiej jak już będzie zrobione, to Wam pokażę. Kuchnia będzie otwarta na salon i tutaj właśnie będzie też stała wyspa. Wyspa dosyć duża. Tak wygląda nasz salon. Tutaj musimy trochę ogarnąć. Wiadomo, tutaj też ekipy trzymają swoje rzeczy. Tutaj jak widzicie, też tam jest odkurzacz, worki, bo co możemy, to śmieci zbieramy na bieżąco. Tutaj już jest zrobiona też półka pod L E D i będzie taka elka aż tam pod okno, aż do końca tam rogu się kończy. No i to jest nasz cały taki przedpokój, korytarz. Wiadomo, dużo tutaj rzeczy jest. E, tutaj będzie e, nasze, Rafała głównie, biuro, bo on pracuje zdalnie, e, więc fajnie, że będzie miał takie miejsce, gdzie będzie mógł e, sobie spokojnie pracować. E, tutaj są rzeczy od łazienki, bo będziemy mieć dwie. Już jest jedna zrobiona. Dałam kafle takim w marmurze. E, tam druga ściana e, jest taka czarna. Tutaj obudowana wanna również będzie na ciemno. I na równo, gdzie tutaj wanna będzie się kończyć taka półka, żeby poukładać kosmetyki. No i tutaj wiadomo W C. Tutaj jest pokój Mateusza. Pokoje mają tak głównie po dwanaście i pół metra. Tutaj mamy zakupione całe A G D, stoi zmywarka, pralka, suszarka, tutaj bidet, W C, więc pełno tutaj tych rzeczy. Tutaj nasza sypialnia, dosyć malutka, ale wiadomo, głównie siedzi się w salonie, spędza się ten czas niż tak naprawdę w sypialni, więc jakoś mi nie zależy, żeby była ogromna sypialnia. Ten kącik tam w rogu chcę zrobić taką malutką toaletkę, ale to jeszcze do zastanowienia. Zobaczymy. No tak, właśnie widzę, że tutaj chyba Mateuszek się bawił i powyciągał wszystkie narzędzia. No i jak możecie zobaczyć, taki malutki przedsionek i tutaj mamy wejście od sypialni i będzie to garderoba. Według projektu właśnie było te drzwi na środku, a z drugiej strony miało stać łóżko, ale zdecydowałam się, żeby zrobić właśnie tak z boku takie wejście, żeby nawet nie wstawiać tych drzwi, tylko taka otwarta przestrzeń aż do sufitu. Tutaj jeszcze trzeba gładź położyć. Tutaj jest drugi pokój, on będzie taki gościnny. Tutaj mamy jedną stratę wannę. Niestety podczas klejenia kafelek jedna upadła i zrobiła taką głębszą dziurę. I niestety cała wanna była wyciągana od zabudowy tej całej wnęki.
No i została wymieniona na taką samą, nową. No i tutaj mamy pełno kafli do łazienki z prysznicem, do kuchni, na podłogę. No i tutaj jeszcze zostały te mniejsze na podłogę do tej łazienki białej. Tutaj mamy drzwi przejściowe do garażu, ale oprócz tego chcemy tutaj zrobić pralnię, jedną na drugą położyć i tutaj taką wielką szafę, no i takie górne szafki aż do samego sufitu, taka zabudowa. Myślę, że fajnie ten dom został tak wykorzystany, przemyślany, bo dużo trochę nanieśliśmy zmian nieistotnych w projekcie. Uważaj na kable, Mateuszku. Co, jedziemy do domu? To wujka lampa.
Leć, leć tam na salon. Gdzie jest salon?
A du- No tak, ale tam wszystko w łazienki zostawiłam. Co, Mateuszek, jedziemy do domu? Co? I co?
Nie, chodźcie, Dajmy to.
Wyłączyliście pompę?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've